Studnia. Studnia. Studnia.
W naszym studiu Arkadiusz Kaźmierak. Zapraszamy Was na super imprezę Giełda Wytwórni Niezależnych. Pierwsza edycja tej imprezy, tak, ale już się szykujesz do kolejnej.
Tak, tak.
siedemnastego listopada, wstęp wolny. Co będzie można zobaczyć na tej giełdzie? Jak będzie ona wyglądała?
Przede wszystkim będziemy mogli się spotkać właśnie z przedstawicielami wytwórni, którzy tam będą mie- mieli swoją w Centrum Kultury w Lublinie, a konkretnie w oratorium będą mieli przestrzeń taką wystawienniczą, czyli po prostu stoiska, gdzie będziemy mogli się zapoznać właśnie z działalnością tych wytwórni, porozmawiać, prawda, twarzą w twarz z, z ich reprezentantami. Yy, oprócz tego będzie stanowisko muzyczne z, yy, z gramofonami, z C D playerami, nawet odtwarzaczem kaset właśnie magnetofonowych, yy, z którego yy, ci właśnie przedstawiciele będą prezentować muzykę ze swoich katalogów, yy, więc ona gdzieś tam w tle ciągle będzie yy, rozbrzmiewać. I oprócz tego, co jest też dosyć istotne, w, dla niektórych może najważniejszym jakimś punktem, to panel dyskusyjny, który odbędzie się w godzinach czternasta szesnasta w, na sali widowiskowej Centrum Kultury, z udziałem gości właśnie specjalnych, którzy są przedstawicielami tych wytwórni. Wojtek Kucharczyk z Mig Music, Wojtek Czern z Obuch Records, Krzysztof Piekarczyk z Serpent kropka p l. I prowadzić, moderatorem tej dyskusji będzie Bartosz Wójcik z Fundacji Kaiser Soze i Roots Defender.
Zapraszamy Was na tę imprezę Giełda Wytwórni Niezależnych siedemnastego listopada. Sprawdźcie sobie chociażby na naszym fanpage'u już za chwilę link do tego wydarzenia i uwaga, uwaga, przypominamy, jeśli macie swoją może nawet mikro, mega niezależną wytwórnię, to jeszcze do jutra, do północy możecie zgłosić się pod adresem arkadiusz małpa c k kropka lublin kropka p l. To jest dobry adres, może być?
Tak, to jest dobry adres. Tam można kierować pytania, jak również pod numer telefonu impresariatu. I zachęcam zwłaszcza lokalne, regionalne, prawda, nawet jakieś niewielkie studia, ale które prężnie działają faktycznie i nie traktują artystów od razu, przeliczając ich na cyferki, prawda. <laughs>
Zachęcamy Was, żebyście się zgłosili. Arkadiusz Kaźmierak był naszym gościem. Dzięki bardzo.
Dziękuję wszystkim.